Że nie odczuwam ten ból, który po tej kontuzji odczuwałem i to jest najważniejsze. E, wiadomo, jeżeli chodzi o piłkarsko, cudu się nie mogło, nie mogliśmy spodziewać po tak dużej przerwie, ale z meczu na mecz to będzie coraz lepiej. Wczoraj taka zapadła decyzja, bo i, i chyba też trener chciał sprawdzić przede wszystkim fizycznie, jak to będzie wyglądało. I mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o to fizycznie, nie ma dramatu. Bardziej o to piłkarsko będziemy musieli pracować, ale tak jak powiedziałem, trochę z cierpliwości, bo z meczu na mecz to będzie coraz lepiej wyglądało, jednak ta przerwa była dość długa. Świetnie, bo może się okazać kolejny mecz, że będzie rewelacyjny i co powiemy wtedy? Nie, bo trzeba, trzeba na wszystko jest czas potrzebny. Teraz mogę powiedzieć śmiało, dopiero teraz rozumiem zawodnicy, którzy mają kontuzję, jak wracają po długiej przerwie, jak to wygląda i nie jest łatwo, na, na, naprawdę. Nie jest łatwo. Także, także dla mnie ważny jest czas każdy dzień z drużyną trenować, żeby wrócić na ten swój właściwy poziom. Szczerze, no, wiadomo, Cracovia drużyna, która zdarza się zagrać dobre spotkanie, zdarza się zagrać bardzo słabe. Widać, że byli nastawieni przede wszystkim na defensywie. Pięciu, sześciu defensywnych zawodników było w drużynie, także wiadomo, jaki ich cel był, ale wydaje mi się, że ten mecz był pod kontrolą i wygraliśmy zasłużenie.
Pewno udany, wszedłem na dziesięć minut. Nie oczekuję, że będę grał od razu pełne mecze, czy jakoś bardzo dużo minut, no ale przede wszystkim wygraliśmy i mamy się z czego cieszyć. Odskoczyliśmy trochę od rywali, którzy są teraz na drugim miejscu i, i no i co, tylko pracować i, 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 i grać dalej. Tak, ja wszedłem jak, jako taki pomocnik ofensywny bardziej, nie, nie żeby bronić, bo był, bo był Iwo i wykonywał swoją pracę bardzo dobrze dzisiaj i nie było potrzeby, żeby drugiego defensywnego pomocnika wprowadzać, a, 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 a tak naprawdę prowadziliśmy grę do końca, do dziewięćdziesiąt minut tak naprawdę. No ja przede wszystkim zaczynałem od, od pozycji numer dziewięć w Górniku Konin, później schodziłem trochę, trochę niżej, no i skończyłem na defensywnym pomocniku, ale fajnie jest wrócić do, do gry w ofensywie, a na pewno to mi nie sprawia problemu. Tak, spodziewałem się, że dostanę szansę od pierwszej minuty, ale, ale jakoś no, nie, nie myślę o tym, czy się nie obrażam na trenera, to jest, to jest jego decyzja, ja pracuję codziennie na treningu, daję z siebie wszystko a i mam nadzieję, że to kiedyś zaprocentuje i trener y, zaufa mi i wystawi mnie od pierwszej minuty.
Czy się nie spodziewaliśmy? Wierzymy w swoje umiejętności, wiemy, jaką mamy drużynę i, i nie dziwię się w sumie, że, że, że tak, tak jak mówisz, odskoczyliśmy i będziemy pracować dalej i myślę, że ta przewaga będzie jeszcze większa. Przede wszystkim dużo rozmawialiśmy o meczu w Lidze Europy z Lokeren. To był mecz przeciętny w naszym wykonaniu. Trener dużo powiedział, dużo wyjaśnił, dużo pracowaliśmy na treningu, żeby, żeby taki mecz się nie powtórzył. No i jak widać było, graliśmy dzisiaj konsekwentnie z tyłu i, w przo- i z przodu. Byliśmy zorganizowani w defensywie i ofensywie, więc, więc nie pozostało nic innego, jak wygrać ten mecz i zdobyć trzy punkty.
No tak, ale <clears throat> postaramy się, żeby jak jest e, możliwe jeszcze, jeszcze tą przewagę, przewagę po, powiększyć, bo wszyscy wiemy, że w następnej kolejce gramy w Zabrzu, w Krakowie grają Wisła i Lech i, i, i że, że można, można jeszcze o, powiększyć tą przewagę. Nie, właśnie uważamy, że zagraliśmy dobry, dobry mecz, że kontrolowaliśmy losy spotkania od samego początku i, i wykonaliśmy zadania trenera. Po meczu trener powiedział, że jest bardzo zadowolony, wiemy, co nam dał za zadania taktyczne, też jesteśmy bardzo zadowoleni po, po tym meczu, także z naszej strony zagraliśmy bardzo dobry mecz.